Za moich czasów. Dobra, niech pierwszy rzuci kamieniem ktoś, kto nigdy tak nie powiedział do swojego dziecka. Wstyd się przyznać, ale ja też. Na ile jest to sentyment za okresem naszej młodości, na ile chcielibyśmy, żeby te czasy wróciły, a na ile w ten sposób pogłębiamy przepaść między nami a tym młodym pokoleniem, między nami a naszymi dziećmi. No właśnie, na ten temat najnowszy podcast naszego projektu Młode Głowy, który prowadzi Asia Flis pod tytułem Za moich czasów. Wśród zaproszonych gości takie znakomite osoby jak Kasia Miller, jak Andrzej Silczuk, Wojciech Eichelberger, Marta Niedźwiecka, Joasia Chmura, Daria Abramowicz i wielu, wielu innych znakomitych gości i znakomitych gościń. Rozmawiajmy, słuchajmy się wzajemnie, wyciągnijmy wnioski z tego, co było i zastanówmy się, jak teraz być powinno i jak możemy wspierać te młode głowy w trudnych czasach, w których przyszło im żyć. Czy te nasze wspomnienia, te nasze doświadczenia mają w ogóle dzisiaj jakieś zastosowanie w tej obecnej rzeczywistości. Świetny podcast, zapraszam do słuchania, do oglądania, do komentowania i bycia z nami, bo młode głowy są dla wszystkich, bez wyjątków.